Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu na stacji metra Imielin namierzyliśmy przejazd techniczny znowu Alstoma, tym razem w kierunku Kabat. Zapraszam do oglądania. Jestem ciekaw, czy to będzie ten sam, co w poprzednim odcinku. O, jest minutka do wjazdu. Chyba to może być znowu 25. Nie wiem. Nie jestem dokładnie pewien, ale raczej tak. Jestem ciekaw, czy tym razem będzie RP1. Uwaga!
Pociąg w kierunku Kabaty nie zabiera pasażerów.
Uwaga! O, tym razem było RP1, nie takie straszne. I znowu 25, tak jak myślałem. Jestem ciekaw, czy coś teraz będzie. Aj, nie ma. Dziękuję za obejrzenie odcinka i do widzenia, cześć.